Dobry wieczór, Iwono.
Dobry wieczór.
Ale dzisiaj wspaniały wieczór.
Wspaniały, wiesz, taki wieczór e, pełen emocji. Myślę, że dla nas jako, wiesz, uczestników w środku tutaj tyle gwiazd, tyle się działo, ale myślę też, że przed telewizorami i niektórzy res- łezkę mogli uronić e, i się uśmiechnąć, ponieważ rzeczywiście dużo pięknych emocji i tanecznych, ale też takich poza tańcem, a my to chyba lubimy.
Ale dzisiaj także, no, komentowana była i jest nadal niesamowicie twoja przepiękna stylizacja. Skąd w ogóle taki pomysł i inspiracja?
Wiesz co, mamy wspaniałego stylistę Macieja Spadło, który mi to zaproponował. Ja na początku powiedziałam: Maciej, ale to wiesz, <laughs> to niemożliwe. Ale wiesz co, przekonał mnie. Mówi: Iwona, to jest tak specjalny odcinek, wiesz, i mówi, zawsze taka jesteś czarna mamba i na czarno, więc już biel to po pierwsze, no ale te ramionka, słuchajcie, tu na górze, e, czasami e, sobie żartuję, że może jakaś operacja plastyczna się nie udała. <laughs> Oczywiście no, robi to wrażenie. E, I stwierdziłam, wiesz, no kto jak nie ja. Ja jestem dosyć odważną osobą, więc zaszalejmy.